Serwus, widzowie, dzień dobry, z tej strony Milki i jest ze mną wasz ulubiony youtuber, najulubieńszy na świecie, czyli Szczypson. Cześć Szczypson, jak się masz?
Kto? Kto?
No Szczypson, nie znasz go?
A, it's me! Hello!
<laughs> Hello, hello, widzowie, wy zostawcie, ała, łapkę. Jezu, dzięki Szczypson, właśnie uratowałeś mi życie. Jezu, Szczypson, jesteś taki, zawsze jesteś taki męski, zawsze jesteś taki męski.
Ta, no. Jestem bohaterem. Czasami aż sam nie mogę wytrzymać tej męskości, męskości, no.
Wow, wow, po prostu szok i niedowierzanie. Filipie, kochany, e, musimy pokazać widzom, co tutaj się wydarzyło, ponieważ wydarzało się e, od twojego odcinka nic, ale widzowie, od mojego odcinka bardzo dużo. Mamy tutaj ładny domek, elegancki, popatrz, fajnie, ty tutaj wiesz, o co chodzi, wiesz, o co chodzi.
Elegancko można się położyć.
Elegancko się można położyć, prawda? O, właśnie tak się można po...
O, już widzę nick w lewym górnym rogu.
Nie... <clears throat> W każdym razie, widzowie, to jest sypialnia właśnie, tak dokładnie. Tutaj mamy y, taką, nie wiem, taki roboczy, po prostu miejsce robocze, tutaj jest enchanting i dalej mamy, słuchajcie, elegancki dywanik na pię, pier, pie, p, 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 pierwsze piętro. O to mi chodziło.
Piętro.
Piętro, piętro pierwsze, widzowie. I dzisiaj będziemy budować dalej piętro pierwsze, ponieważ e, no musimy to jakoś ogarnąć, musimy zrobić balkon. Właśnie Filip tutaj powiedział przed chwilą, że on zrobi balkon sam, da radę, ja mam tylko siedzieć i patrzeć i pachnieć, więc bardzo dziękuję, Filip, że zrobiłeś to dla mnie.
Nie przypominam sobie totalnie o takiej, takiej, takich słów.
Tak było. Tak było. Stary.
Nie, nie przypominam sobie tego.
Wiesz co, wiesz co, w ogóle zamilcz i pomóż mi w budowaniu. E, I oczywiście jesteśmy na serwerze Kidowice. Bardzo fajny serwer, bardzo mi się tutaj podoba. Dzięki, Filip, że mnie zaprosiłeś na ten serwer. Dzięki, Filip.
Luźno.
Dziękujemy.
Spoko. Teraz już nie ma mystery boxów za każdym razem, kiedy powiesz moje imię.
Dziękujemy. A kurde, bez sensu. No dobra, no niech będzie. Dobra, chodź i ten, w ogóle powiedz mi, co, ale co ty tutaj robisz? To miał być balkon, a ty takie coś robisz? Filip, co to jest?
To jest, to jest moja wizja artystyczna. Ant-, artystyczna.
Ale to miał być balkon.
Dobra, dobra, rozwalam.
No, dziękuję. Bo ja chciałam taki balkon, żeby on był taki trochę nierówny, ale to jest, wiesz, właśnie to, co, to o czym mówiliśmy wcześniej, czyli wizjoneryzm y, artystyczny. I właśnie ten nurt zapoczątkujemy tutaj w Minecrafcie. Ej, myślisz, że jakieś były nurty w Minecrafcie?
Dobra.
Takie, wiesz, ekspresjonizm w ogóle.
To ja też to będę robić.
No właśnie, dziękuję. A masz więcej stąd...
A, skończyły mi się stone bricki.
Aha, no bo mi też, nie?
<laughs>
No to fajnie, bo mi tak samo. A masz może drewno i właśnie stąd bryki?
Czekaj, no tu coś na dole powinno być chyba, nie? Tu jest drewno.
Okej, to ja czekam w takim razie, aż mi dasz.
Aha, czemu?
No bo ja nie mam, ale takie zwykłe, nie jungle, nie jungle log.
A, no dobra, no zwykłe mam też.
Ja nie chcę jungle, bo jungle jest takie, wiesz, dziękuję.
To masz. To.
To jest moje ulubione drewno, tak szczerze, to jest takie najlepsze, bo ono jest takie po prostu zwykłe, zawsze do wszystkiego pasuje, dziękuję.
Masz to.
Dzięki, Filip, jesteś super, naprawdę, dzięki. Dzięki. Dobra, idziemy, widzowie, na górę i...
Spoko.
Ło, co to jest za zombie? Ratunku! Dobra, dzięki, Filip. E, I tak, budujemy...
Dobra, co, co, co będziesz robić?
Sufit. Ja mogę zrobić sufit.
Dobra, no to robię też.
Ale ja robię sufit, powiedziałam.
No ale ja już się za to chwyciłem, nie?
Dobra.
To teraz ty zrób co innego.
Dobrze, dobrze, no to do-, dobrze, dobrze, no to ja w takim razie zrobię e, tutaj jakieś dekoracje, prawda, drewniane, coś takiego, nie wiem.
<laughs>
No myślę, że t-, zrobimy tak samo dół i górę, co nie? Wiesz, o co chodzi, żeby to tak, no, było spójne w miarę ze sobą. Ej, ty, kiedy, ty masz bardzo ładny domek, y, na Palionowie zbudowałeś, to może coś, coś w tym stylu.
Dobra.
Czemu ty to znowu robisz? Szybko!
No bo co, no, no bo mieliśmy to robić, no to robię.
No dobra, no dobra, no to ty to rób w takim razie, ja zrobię balkon. E, balkon, widzowie, balkon. I ja chciałam, żeby ten balkon był faktycznie taki trochę nierówny. Nie wiem za bardzo, jak on ma się, kurde, zaczynać, jak on ma wyglądać, ale powiedzmy, że zacznie się gdzieś tutaj w tym miejscu. Coś takiego.
Jak ma być nierówny, to musisz, musisz to robić ten. Yy, przyłóż to do swojego kręgosłupa, wtedy będzie fajne, taki nierówny.
Mm, z czym?
<laughs> Nic nie mówię.
Ja nawet nie chcę, ja nawet, ja, tak, Filip, jesteśmy dumni z ciebie i z twoich postępów. E, w każdym razie, zobaczcie, dobra, coś takiego tutaj robimy. E, no myślę, że tak to będzie wyglądało dobrze. Co ty myślisz o tym, Filip? Filip, co ty myślisz o tym?
Nie, nie, nie dam ci Mystery Boxa, już mnie na to nie naciągniesz.
Nie, ale ja nie chcę, ja nie chcę żadnego Mystery Boxa!
<laughs>
Tylko ja chcę tutaj właśnie znać twoją opinię na temat tego balkonu. Czy to jest git, czy to nie jest git?
No fajne, aczkolwiek mogłoby być lepsze. Strzała tu kolejna wylądowała, nie?
No właśnie, ja nie wiem, co tutaj zrobić, kurde, tak? Ja nawet nie wiem.
A, to, to dobra, to szkielet.
Możliwe, że to jest szkieletor. No dobra, czekaj, tutaj zrobimy z andezytu coś takiego. I widzowie, ja myślę, że będzie ciężka przeprawa z tym balkonem dosyć.
E, masz strzałę może jedną?
Mam, mam nawet siedem strzał, proszę cię bardzo. Masz strzałkę.
Dobra, jedną tylko potrzebuję, bo już wtedy mam Infinity Pool, dobra, jest.
O, sorry. Dobra, widzowie, i tutaj zrobimy teraz tak, tutaj e, elegancko, analogicznie coś w tym stylu.
Jeden cios, drugi.
Dobra. Jak to wygląda z dołu?
Już ci mówię.
Powiedz mi, powiedz mi, powiedz mi, jak to wygląda z dołu?
Fatalnie.
Aha. Serio?
O, kolejny strzelający.
Kurde, widzowie, no ja nie wiem, jak mam to zrobić, żeby to było ładnie. No nie, no nie wygląda to fatalnie jakoś bardzo, no ale faktycznie wypadałoby coś tutaj zmienić, ale nie wiem co, stary. Czy ty masz jakieś y, informacje na temat zmiany?
Wydaje mi się, że powinniśmy zrobić tutaj taki słup.
Okej, okej, dobra, ma to sens, no i to będzie takie...
Szkoda, że jest tylko na w samym wejściu.
No, no to jest szkoda akurat właśnie. No ale dobra, możemy... A jakbyśmy o lewo, o jedno w lewo przesunęli i tu byłby ten słup?
Nie, to jednak średnio.
Właśnie w tym miejscu, co ty na to? Właśnie to, to ty myślisz?
W którym miejscu?
No, w tym. Nie, w tym. Tak, no.
Może, może, może to być pomysł lepszy, może to być pomysł gorszy. Eee...
O nie wiem, kurde, sama teraz, no powiem wam. Dobra, nie wiem, nie wiem.
Dobra, robimy to.
Tak, robimy to?
A.
Jej! Dobra, okej, w takim razie to musimy zniszczyć, to też trzeba zniszczyć, widzowie.
Ty, a ja mam taki pomysł, patrz, a jakbyśmy to zrobili tak?
No.
Właśnie, patrz, pokazuję ci.
No jak?
Tak, i właśnie ten słup, co tu postawiłem też.
No przecież tak to robimy, no przecież tak to właśnie mieliśmy robić od początku, no o tym rozmawiamy w Ja to wymyśliłam tutaj elegancko, to byłam ja pomysłodawcą.
Git? Przecież to ja to wymyśliłem, przecież to ja to zrobiłem teraz. Ale co ty w ogóle, co ty w ogóle mówisz?
No co ty w ogóle mówisz?
Co ty byłaś?
Co ty, co ty, co ty, co ty, co, a ty co? Co ty tam szepczesz sobie, chłopczyku, pod noskiem?
Ej, mogę ci wyłączyć P V P? P V P mi... O kurde, ale jaja.
Możesz? Ja nie chcę, nie wyłączaj mi P V P. Czemu we mnie strzelasz? Ale ja mam wyłączone napisane. Jeszcze we mnie strzelasz. Dobra, widzowie, ej, to wygląda już lepiej, to już jest takie... No faktycznie jest ten nieład amerykański. Przestaniesz? Przestaniesz? Skąd we mnie strzelasz?
Ej, ale... Ale ja niby wpisałem ci, że ten...
No ale ja nie mam niby, słuchaj, no niby wpisałeś. No, mnie to nie interesuje, co tutaj wpisałeś. Dobra, teraz tutaj pół płytki. Pół płytki, pół płytki, pół płytki. Trzeba to ogarnąć. Co ty zrobiłeś? Stary...
Dobra, to co ja mam robić?
No przestań, dlaczego mi dałeś jakiegoś spektatora? No czemu mam spektatora?
Co mam robić, powiedz mi?
No Filip!
Co masz spektatora?
Dlaczego ja tutaj stoję? Dlaczego ty mną... Na co ty robisz, Filip?
Ej, Emilia, co ty robisz?
A co ty robisz? Czemu ja jestem takim czymś? Czemu jestem duchem i ja stoję nad tobą i ty jesteś mną? O co chodzi? Filip, o co chodzi? Co, to, co ty robisz?
Nie wiem, co się dzieje.
Nie, o co chodzi?
Ej, ty, ty, ty też... Ty też to widzisz?
Ale co? Ale co widzę? Co ty robisz? Dlaczego to są, to są moje itemy? Filip, weszłeś we mnie. Wejdź, możesz przestać. Wejdź z mojego ciała. Wejdź z mojego ciała i oddam. Nie, nie zabijaj mi tych itemów, Filip. Nie, nie!
<laughs>
Co ty robisz? No oddaj mi moje itemy!
Co ty robisz?
No oddaj mi moje itemy!
Co ty robisz?
Dlaczego mi byłeś mną?
No dobra, masz.
Czemu mną byłeś?
Nie byłem tobą.
No byłeś mną, ja to wszystko widziałam, mam to nagrane, mam to nagrane.
Nie byłem tobą, to byłby koszmar. <laughs>
Mam to nagrane, wiesz, po prostu wszystko jest nagrane. No i nie mam połowy teraz moich itemów. I gdzie są? Mam jakiś totem of Undying i nie mam na przykład moich złotych jabłek. Wszystko mi w ogóle ukradłem. No po co mi te perły? I czemu we mnie weszedłeś? A? Ale ty masz...
Magic.
Dlaczego teraz uderzyłeś się? O co chodzi? Ja tego w ogóle nie rozumiem. No, więc ja już jestem sobą, jestem już sobą. Zarobić też jakieś w ogóle te latają, głupie te... Cze, nie wiem jak to się nazywa nawet. Jak to się nazywa? Fantomy? Tak?
Ta.
No. I w ogóle nie mam teraz moich połowy itemów, bo ty mi wszystkie zabrałeś.
Ej, a wiesz, że ja umiem czarować?
Jak?
<laughs> No pa, pokażę ci.
No nie, nawet nie próbuj. No nie denerwuj mnie już.
Webarus! <laughs>
Jesteś zadowolony?
No.
Słuchaj, ja w ogóle nie wiem, co to za postępowanie twoje. Ale spoko, nie?
Co?
No nic, no. Nic, nic, po prostu nic. No i czy mogę moje itemy z powrotem, bo ja bym chciała tutaj budować, nie mogę.
Ale ja ci już oddałem wszystko, co ty chcesz jeszcze?
No nie mogę budować, bo teraz nie mam itemu do budowania.
A, okej, no to masz to, masz to, masz to, masz, masz, masz wszystko masz w ogóle. Masz to, zabierz sobie w ogóle, wszystko sobie zabierz.
Jezu, ile ty masz itemów. Dobra, właśnie sobie zabieram, no.
Wszystko już mi tylko zabierała, nic nie mam w życiu moim.
No biorę. No nic ci nie zabieram, no po prostu tutaj robię, tak, buduję, prawda, no to co, co ty masz w ogóle, co to, co tobie chodzi. Czekajcie, widzowie, robimy to tak.
Dobra, no to jeszcze trzeba do... Ja myślę, że tutaj zrobimy taras taki, więc co ty myślisz o tarasie tutaj? Czy ty możesz się skupić w ogóle?
M- No, jestem skupiony jak nigdy.
Mhm.
Super ta, taras. Co, co jakbyśmy tu zrobili taras?
Tutaj teraz. No to powiedziałam teraz. Słuchasz mnie w ogóle?
No to powiedziałem teraz. Słuchasz mnie w ogóle teraz?
Możesz przestać?
Możesz przestać.
Możesz przestać?
Możesz przestać.
Szczypson. No dlaczego mi takie coś robisz? No dlaczego jestem jak... Nie, no nie wytrzymam. No Szczypson, przestań.
Możesz przestać.
Aha! <gasps> Nie mogę się z tego wydostać perłą? No way. O, mogę. No, bo ja miałem jakiś ten.
Kurczę, niesprawiedliwe.
No i możesz usunąć tego bedrocka, no i co ja mam teraz z bedrockiem tym zrobić, nie?
No już, muszę, muszę użyć moich umiejętności.
Aha, ty jeszcze kreatywny.
No adminowskich umiejętności muszę użyć, żeby to usunąć, inaczej byśmy tego nie usunęli.
Czemu ty mnie tak denerwujesz? Fajnie, Szczypson ma game moda, widzowie, Szczypson ma game moda. Widzicie to? Szczypson używa game moda na swoich...
Jestem adminem, mogę mieć.
To jest wszystko, wszystko jasne, wszystko jasne.
Jestem adminem.
Fajnie, wiesz co, i tak właśnie oszukujesz widzów.
Jestem adminem.
Dobra, mm, co tutaj dalej zrobić? Nie mam pojęcia. No tutaj będzie ten taras, to jakoś potem ogarniemy. Damy tutaj andezyt na chwilę, żeby po prostu to jakoś tak... No dobra, niech to po prostu i tak jest.
Niech to po prostu tak jest.
Przestaniesz mnie naśladować cały czas?
Przestaniesz mnie naśladować cały czas.
Ale ty mnie wkurzasz. Dobra, e, tutaj zróbmy takie coś. Pięknie. I jak to teraz zrobić?
Takie coś. I jak to teraz zrobi?
No <laughs> przestań! Ej, to jest tak wkurzające. Dobra, to zrobimy w ten sposób, to zrobimy w ten sposób. Tylko co teraz, kurde, właśnie, bo mi tutaj to nie pasuje. O, wiem. E, to musi być tak, widzowie. O nie, Filip!
Co?
Bo mi się skończyło, skończył mi się stone brick.
To masz.
Aha, czekaj, bo, dobra, w, jak coś to w piecyku chyba powinien by się przelać stone. Bo ja tam dałam do przepalania stone'a. Ej, czemu dałeś mi i teraz mi zabrałeś? Gdzie jest ten stone, który ja tu miałam?
Ci dałem, nic ci nie zabrałem.
Wiesz co, ten kto daje i zabiera, to się w piekle poniewiera, wiesz o tym? No Szczypson! Daj mi tego stone'a! Jeszcze mi łopatę zajumał. Nie wytrzymam, naprawdę nie wytrzymam, dobra.
<laughs> Ale ja ci nic nie zabrałem.
Zabrałeś mi perfidnie moją w ogóle, moje, moje... No przestań, oddaj mi te rzeczy, które mi zabierasz. O nie, i tu jest... O nie, jednak jest równo, dobra. Okej. Słyszysz, ten kto daje i zabiera się w piekle poniewiera. Powtórz sobie to cztery razy i następnym razem mi znowu zabierasz y, jakąś rzecz. To zobaczymy, czy będziesz taki hop do przodu.
Dobra.
Dobrze. Yy, kurde, myślę, żeby te, tych schodów tak jakoś, nie wiem. Nie skró... Nie wiem, jak coś zrobić z tymi schodami, bo tutaj by mi siadło coś takiego.
Co? Ale nie tutaj, to, tą ścianę by trzeba było przedłużyć.
No właśnie, czekaj, bo mi tutaj coś takiego by siadło. I to mi nie siedzi. Okej, to zrobimy coś takiego. I teraz tak. O, patrz jak pięknie, panato, panato, teraz jest dobrze.
No ale to wtedy mamy takie nie dziwnie.
No nie, nie dziwnie, dlatego że zrobimy też tutaj tak. I teraz w ogóle nie jest dziwnie.
No i teraz tu, jak patrzysz, jest dziwnie.
Nie wiem. No to usuniemy te schody i to idziemy coś innego po prostu. Co ty na to?
Świetny pomysł.
Jak na lato? No i genialnie. Dobra, my widzowie... E... Ja pierdzielę, co ty zrobiłeś, Filip? Dlaczego mam pełno dirta i na głowie też mam dirta?
<laughs>
Co ty robisz, człowieku, co ty robisz? Możesz wyrzucić mi tego dirta, ja go nie chcę mieć. Daj mi pełno diamentów, a nie jakiegoś dirta.
Nie chcesz mieć? Mam ci wyczyścić ekwipunek?
Nie, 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 ja sobie sama wyrzucę. Nie no!
To oddam ci tego dirta chociaż, żebyś cokolwiek miała po dzisiaj.
Ja się obrażam. Ściągam słuchawki i wychodzę.
Wstaję, wychodzę. <laughs>
Wracam tylko po to, żeby się pożegnać z widzami. Widzowie, do jutra. I co ty znowu mi robisz?
Żegnajcie widzowie, papa, papa.
Przestań me wchodzić we mnie! I dlaczego masz czapkę świętego Mikołaja?
Żegnajcie widzowie. Happy New Year!
Jezu.